Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jeden z tych vlogów, gdzie mnie nie zobaczycie, ale usłyszycie. Nagrywam z domu i dlatego jest mi tak po prostu wygodniej. W tym filmie będę chciał Wam na prawie cytatu z telewizji Republika włączyć przemówienie Helmuta, czyli Donalda Tuska. Posłuchajcie przez kilka minut i Helmut mówi o tym, że A B W składa zawiadomienie do prokuratury. Czyżby nas czekał wariant rumuński i wybory miałyby być unieważnione? Ja pamiętam, jak to się tutaj wydarzyło w Rumunii, kiedy Călin Georgescu jeszcze w poprzednim roku, jak były organizowane wybory, został oskarżony o nielegalne finansowanie jego kampanii i został wykluczony właśnie z tych wyborów. Później Călin Georgescu udzielił poparcia innemu kandydatowi z partii A U R, George Simion, który dostał się do drugiej tury wyborów, tych już powtórzonych. Okazało się jednak, że przegrał z Danem Nicușor. Tak czy inaczej są duże wątpliwości co do tego też, jak w tych powtórzonych wyborach tutaj w Rumunii były liczone głosy i ponoć ludzie z zaświatów głosowali. Wiecie, o czym mówię. Ja słuchając dzisiejszego przemówienia Helmuta nie wierzę w to, że on chce być świętszy od papieża i nagle mu tak po prostu zależy na tym, żeby wszystkie głosy były ponownie sprawdzane. No może nie wszystkie, ale tam, gdzie zostały zgłoszone jakieś nieprawidłowości. Bo czy kilka tysięcy nawet pomylonych głosów w jedną czy w drugą stronę mogłoby zaważyć o wygranej Trzaskowskiego czy też Nawrockiego? No ja nie sądzę. Także czy coś Helmut knuje, czy uśmiechnięta koalicja piętnastego października albo trzynastego grudnia, jak to woli, szykuje się do unieważnienia wyborów? Ja myślę, że najbliższy czas to pokaże. Dobra, ja już nie przedłużam. Subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę, udostępniajcie ten film i zostawiam Was z Helmutem. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.
I mówimy tutaj nie o fałszowaniu wyborów czy złym liczeniu głosów, tylko być może o popełnieniu przestępstwa. I dlatego Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego złożyła zawiadomienie do Prokuratury Okręgowej w Warszawie związane z używaniem aplikacji promowanej przez tak zwany Ruch Kontroli Wyborów, który służył weryfikacji zaświadczeń do głosowania. I to jest ta tak zwana aplikacja Mateckiego. I zawiadomienie jest efektem wcześniejszych sygnałów od obywateli oraz także działań własnych, sprawdzających, dokonanych przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Osobnym wątkiem, czyli naruszeniem danych osobowych w związku z tą aplikacją, zajmuje się policja. I ten wątek zostanie też włączony do wspólnego rozpoznania przez Prokuraturę Okręgową w Warszawie.
I zawiadomienie dotyczy naruszenia artykułu dwieście czterdzieści dziewięć Kodeksu Karnego, a przepis ten stanowi, że kto przemocą, groźną bez, groźbą bezprawną lub podstępem przeszkadza w odbyciu zgromadzenia poprzedzającego głosowanie, swobodnemu wykonywaniu prawa do kandydowania lub głosowania, głosowania lub obliczania głosów, sporządzania protokołów, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Dla każde ewentualne podejrzenie o popełnieniu przestępstwa w procedurze wyborczej będzie z oczywistych względów, bo to należy do naszych zadań, będzie ścigane. Jeśli chodzi o postulat zrozumiały wobec licznych zgłoszeń dotyczących nieprawidłowości, o postulat ponownego przeliczenia głosów tam, gdzie stwierdzono by te nieprawidłowości albo wręcz próby zafałszowania wyniku wyborów, procedura jest jasna. I chciałbym też w imieniu Państwa powiedzieć, że istotą demokracji, i to jest naprawdę śmiertelnie poważna kwestia, istotą demokracji jest, aby w czasie wyborów, a także w, w, w procesie liczenia głosów, nieuprawnione instytucje nie ingerowały. Tak buduje się ustrój demokratyczny w każdym demokratycznym państwie świata, aby o legalności wyborów decydowała na przykład nie władza wykonawcza, czy nie, nie, nie policja, nie prokuratura, nie premier czy minister, ale specjalnie powołane do tego instytucje niezależne od władzy wykonawczej. Inaczej nie byłoby mowy o, o demokracji. Chcę w związku z tym jeszcze raz wszystkim uświadomić, że aby stwierdzić jakąś nieprawidłowość, która może być powodem do, na przykład do interwencji prokuratora generalnego, który będzie uczestniczył w posiedzeniu Sądu Najwyższego, izby, która odpowiada za, za stwierdzenie ważności wyborów. Także jeśli chodzi o możliwość działania samego Sądu Najwyższego, który będzie stwierdzał ważność lub nieważność wyborów, potrzebne są, jest, potrzebne jest udokumentowanie. Nie, nie tylko emocje, które są zrozumiałe, nie tylko obawy, ale przede wszystkim udokumentowanie tego, co było nieprawidłowe. I nie powinno się w moim przekonaniu wyprzedzać żadnymi y, daleko posuniętymi tezami faktów, które musimy pierw stwierdzić i pomóc w tym, aby te fakty zostały potwierdzone. Dlatego tak ważne jest i o tym przypominam, cały czas mówię o tym, co mówi kodeks wyborczy, co mówi konstytucja, co mówią inne ustawy. Protesty może składać każda obywatelka, każdy obywatel. Adresatem jest Sąd Najwyższy. Te protesty można składać do poniedziałku, czyli został niecały tydzień. Zdajemy sobie sprawę, I ustawodawca zdawał sobie sprawę, że wiele, wielu obywateli mogło być świadkami dziwnych rzeczy, ale niekoniecznie ma czas i ochotę formułować protest wyborczy. Dlatego przewidziano instytucję składania protestów wyborczych przez pełnomocników komitetów wyborczych. Pełnomocnik komitetu wyborczego założył stronę y, protest, y, protest wyborczy dwadzieścia dwadzieścia pięć kropka p l i tam każda obywatelka i każdy obywatel może złożyć informację. To nie musi być regularny protest, ale może przekazać informację o podejrzeniu, że gdzieś doszło do nieprawidłowości. I zgodnie z kodeksem wyborczym pełnomocnik wyborczy po zebraniu takiej informacji sformułuje protesty wybor-, protest lub protesty wyborcze i skieruje to do Sądu Najwyższego. I to Sąd Najwyższy będzie rozstrzygał o, o ważności wyborczych, wy-, wy-, wyborów. Zdaję sobie sprawę, że oczekiwanie wobec władzy wykonawczej zawsze jest bardzo duże. I, <clears throat> i biorę oczywiście pełną odpowiedzialność za nasze działania w zakresie, w jaki, jaki jest przewidziany przez Konstytucję i Kodeks Wyborczy. I jeszcze raz chcę wszystkich zapewnić, że y, y, traktujemy śmiertelnie poważnie kwestię jakby ważności każdego głosu, godności każdego wy-, wyborcy w Polsce i, i dlatego y, dopełnimy no, wszystkich obowiązków, aby, aby samo liczenie i cała procedura była zgodna z prawem i oddawała maksymalnie stan y, faktyczny.